Dzień dobry, z tej strony Mateusz Różański. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Z każdym o wszystkim. Dzisiaj jestem w Trójmieście i moim rozmówcą jest Piotr Harhaj ze Stowarzyszenia Na Drodze Ekspresji. Nie pomyliłem nic?
Nie, dzień dobry.
Piotrze, no to powiedz, o co chodzi z tą ekspresją? Co to za ekspresja? Na jakiej drodze stoicie?
Na drodze ekspresji, drogi Mateuszu, o której myśli każdy człowiek, czyli od ekspresji takiej ludzkiej, żeby móc pełnić rolę społecznej, po ekspresję zawodową, żeby pełnić role zawodowe, ale też ekspresji takiej osobistej, żeby po prostu móc wyrażać się, bo jak wiesz, przez długi okres czasu osoby, które wymagały, czy potrzebowały wsparcia, czy jak mówimy osoby z niepełnosprawnościami, one potrzebowały wsparcia, a często były traktowane tak, że ta ekspresja im była ograniczana, bo ktoś decydował za nich, prawda, że tak właśnie powinien się zachowywać, bo mamy dla ciebie instytucję, bo właśnie teraz to będziesz robił, mamy zajęcia. Więc my wymyśliliśmy tą nazwę, żeby osoby mogły uwalniać swoją ekspresję i również artystyczną ekspresję. I na drodze ekspresji, czyli na drodze takiego rozwoju, wyrażania siebie w różny sposób, dla każdego inaczej, tak sobie to wymyślił i praktykuje.
Weszliście na tę drogę ekspresji w którym roku?
Tak oficjalnie w 2004 roku, a mentalnie w 2000 roku. Czyli w 2004 roku w październiku zarejestrowaliśmy stowarzyszenie, a w 2000 roku zaczęliśmy już działać na rzecz właśnie środowiska lokalnego, uwzględniając osoby o specjalnych potrzebach, czy które mają troszeczkę gorzej.
No i od czego zaczęliście? Co to właściwie było na samym początku?
Słuchaj, na samym początku były takie dwie inicjatywy. Jedna inicjatywa to była turniej tenisa stołowego, integracyjny turniej tenisa stołowego, żeby popraktykować, pograć w tenisa stołowego nie tylko w środowiskowym domu samopomocy, czy to wcześniej nazywało się ośrodek adaptacyjny, tylko zmierzyć się z innymi mieszkańcami, na przykład domów pomocy społecznej, żeby mogli przyjechać do Sopotu, ale także ze szkołami podstawowymi, tam gdzie były kluby sportowe tenisa stołowego. I to była taka pierwsza inicjatywa, którą zrobiliśmy, było 80 osób, czy tam około 100 osób i to nas zbudowało. A drugą taką płaszczyzną to była ta ekspresja kulturalna, o której mówiliśmy i to był przegląd teatralny Maska, który teraz już świętujemy 20-lecie, gdzie zapraszaliśmy teatry współtworzone przez osoby z niepełnosprawnościami, przegląd muzyczny Muza i też mieliśmy taki wieczorek poetycki Słowo. Także od tego się zaczęło, od takiego prostego praktykowania i wymiany energii na tej takiej przestrzeni artystycznej.
Mnie Bardzo zaciekawił wasz nowy projekt Dom Don Kichota?
Akademia Don Kichota.
Akademia Don Kichota. No i czego Don Kichot może uczyć w swojej akademii?
No właśnie, Akademia Don Kichota to jest nasze nowe dziecko, z którego jesteśmy bardzo dumni. To jest taka przestrzeń oparta głównie o wartości, że ona znajduje się w Sopocie, ma 100 metrów kwadratowych, jest przy głównej ulicy, przy Alei Niepodległości. I do tej przestrzeni zapraszamy wszystkie osoby, które w jakiś sposób potrzebują dialogowania. Takiego miejsca, gdzie mogłyby i wypić herbatę, kawę, ale też mogłyby na przykład wspólnie pogotować, albo na przykład wziąć udział w grupie wsparcia albo w grupie samopomocowej. To miejsce jest otwarte od godziny, co ciekawe, od 8 do 19. Większość miejsc jednak zamyka się, działających takich w przestrzeni pomocy społecznej. One jednak kończą swoją działalność o godzinie 15:30, 16, a nasza przestrzeń oferuje też wsparcie dla osób, które są aktywne zawodowo, ale na przykład potrzebują grupy wsparcia. Więc pracujemy też nie tylko oddziaływując na naszych uczestników Akademii Don Kichota poprzez propozycje ofert, ale przede wszystkim to oni tworzą to miejsce i my jesteśmy bardzo wyczuleni na to, żeby być uważnym i żeby to miejsce nie było miejscem konsumpcji oferty, a raczej współtworzenia tej oferty i wzrastania i budowania takiej odporności psychicznej. To jest bardzo istotne, żebyśmy opierali w ogóle naszą działalność na wartościach. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Don Kichot też co robi? Don Kichot też powoduje, że artyści, którzy doświadczają kryzysu psychicznego, mogą rozwijać swoje talenty. My chcielibyśmy też budować taką kulturę, która mówi, że jeżeli masz talent, chcesz go rozwijać i czujesz się artystą, to buduj też swoją taką tożsamość artystyczną, bo wiele osób słyszy ma zbudowaną tożsamość na takiej przesłance niepełnosprawności. Jestem niepełnosprawny, a co robisz? Jestem niepełnosprawny, jestem na rencie. Można być na rencie, można być osobą z niepełnosprawnością, ale też można być artystą, prawda? Można być też pracownikiem, można też być aktywistą, wolontariuszem, można pełnić różne role społeczne. Więc do Akademii przychodzą osoby, które no, chcą wzrastać i chcą wzrastać indywidualnie, ale też chcą się wspierać wzajemnie. No, jesteśmy bardzo dumni z tego miejsca. Na dzień dzisiejszy z tego miejsca korzysta 60 osób w ciągu miesiąca. Są to osoby o różnych historiach życiowych, statusie społecznym, zawodach, aktywności społecznej. No jesteśmy bardzo zbudowani tym miejscem i cieszymy się, że mogliśmy je wdrożyć właśnie w Sopocie przy wsparciu sopockiego samorządu, organizacji pozarządowych i nas samych członków i członkiń Stowarzyszenia Na Drodze Ekspresji.
Właśnie, skupiłbym się może na temacie osób w kryzysie zdrowia psychicznego. Powiem, że to jest ta grupa, do której kierujecie bardzo dużo waszych działań.
Tak, to prawda. My zaczynaliśmy od wsparcia osób z niepełnosprawnością intelektualną.
I dalej wspieramy te osoby, jeżeli tego potrzebują. Ja osobiście uważam, że osoby, które kryzysują psychicznie, głównie doświadczają psychoz, albo mają diagnozę schizofrenii czy dwubiegunówki, ale też różnych innych kryzysów. No mają jedną z najgorszych sytuacji w Polsce, dlatego że jest wysoki stopień stygmatyzacji jako osób niebezpiecznych, nieprzydatnych, które trzeba leczyć w instytucjach. Nasz system wsparcia osób chorujących raczej nie wspiera, raczej cementuje te doświadczenia traumatyczne podejmowania próby zdrowienia. Jest niedostosowany po prostu. O reformie słyszymy od 25 lat, a trochę się zmienia, no ale zasadniczo pozostawia wiele do życzenia. Więc wspieramy te osoby na różnych płaszczyznach. Jedną z takich płaszczyzn jest aktywizacja zawodowa, żeby jeżeli ktoś przykryzysuje, to żeby nie wchodził w buty takiej osoby, która chronicznie nie dostaje wsparcia, no i wraca, nie wiem, do szpitala, wycofuje się, żeby też mogła pełnić rolę społeczną, żeby po prostu mogła też godnie żyć i być aktywna zawodowo. Z drugiej strony tworzymy te miejsca, które jak Akademia Don Kichota, można przyjść i bez takiej oceny po prostu porozmawiać sobie, powymieniać się, powspierać się w grupie samopomocowej, bo nie każdy ma takie kłopoty, a to nie są też łatwe sytuacje, więc tam można przyjść i powzmacniać się na różny sposób. A z trzeciej strony pracujemy ze społecznością lokalną, bo jak wiele, mówię, lęku jest, ale też takiego nieprzychylności, prawda? Który pewnie też jest oparty na lęku, prawda? Że jesteś niebezpieczny, jesteś inny, ty masz schizofrenię, no to prosta, to pewnie jesteś niebezpieczny i powinieneś być leczony, niech się tobą instytucja zajmie. To nie jest prawda. Wszystkie badania pokazują, że osoby chorujące na schizofrenię nie są bardziej groźne od reszty populacji, która, nie wiem, no, popełniła czyny zabronione. Więc robimy kampanię Odmień swoją głowę, prowadzimy Dni Solidarności, prowadzimy portal informacyjno-edukacyjny Otwarte Bramy.org. No staramy się, żeby kwestia kryzysu psychicznego nie zamknęła się tylko w prostych receptach, które na nieproste sytuacje. Więc chcemy, żeby o tym rozmawiać. A drogi Mateuszu, dokładnie wiesz, że 1/3 społeczeństwa doświadczała, doświadcza albo będzie doświadczać kryzysów psychicznych. To nie jest kwestia już marginalna. To jest kwestia mnie, tej pani, która przechodzi, ciebie, naszych rodzin. Być może, proszę bardzo. To jest kwestia, to jest nasza rzeczywistość. Więc tego też nie bagatelizujemy, bo Wiem, jak łatwo można popaść w kryzys, ale jak łatwo też społeczność lokalna może zranić, spowodować, że naprawdę wycofamy się i będziemy potrzebowali no po prostu większego wsparcia. No. Też wiemy, co się dzieje, jeżeli chodzi o sytuację dzieci i młodzieży. I dlatego to robimy. Ale robimy też to tak z podniesioną głową, bo to są trudne tematy, ale chcemy też rozmawiać z nimi, nie powiem radośnie, ale też z optymizmem. Bo w zdrowieniu jest ważne co? Jak mówi profesor Wciórka, ten 1% decydujący to jest nadzieja. Nadzieja na to, że się wyzdrowieje. Dlatego angażujemy też osoby, które doświadczyły kryzysów w edukację, żeby dawały przykład swoimi historiami, że jednak można wyjść, prawda? Że można wyjść z choroby, można być aktywnym, że diagnoza, pobyt w szpitalu to nie jest wyrok na całe życie. No także to jest taka trochę historia o tym kryzysowaniu. O tym mógłbym długo mówić, bo problem jest szeroki, ale dlatego też się zajmujemy tym.
Ta nazwa Odmień swoją głowę.
Odmień swoją głowę, tak.
I skąd? Dlaczego? No jak można swoją głowę odmienić inaczej niż przez przypadki?
Wiesz co, odmienić głowę można w ten sposób, że na przykład osoba, która doświadcza kryzysów, ona może odmienić swą taką metaforyczną głowę, żeby nie popadać w autostygmatyzację, wiesz. Doświadczyłem kryzysu, nawet dostałem orzeczenie o niepełnosprawności, tak? No to wchodzimy w taką, wiesz, takie buty z taką stygmą typu, że jestem już osobą niepełnosprawną, mam zakaz pracy, do niczego się nie nadaję, wiesz, jestem chorujący i tak dalej. Mówimy nie, że możesz budować swoją odporność, my możemy cię wspierać, diagnoza nie jest wyrokiem. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o profesjonalistów, trochę ty robisz tymi podcastami, bo ja opowiadam, może ktoś będzie tego słuchał, więc może też będzie miał refleksję. Wspieramy pracowników socjalnych, wspieramy lekarzy, że nie tylko leki, ale też sieć relacji międzyludzkich budowana wokół osoby, która kryzysuje, jest bardzo istotna, żeby ta osoba miała szansę na budowanie zdrowych, umacniających relacji. Że psychiatria środowiskowa jest bardzo ważna, że psychiatria nie opiera się na farmakologii, że farmakologia może być pomocna, jest istotna przy uzyskaniu kontaktu z drugim człowiekiem, ale to tabletki nie są jedyną słuszną drogą, że relacje międzyludzkie są ważne. A z trzeciej strony mówimy, odmień swoją głowę, ty nie patrz na sąsiada albo na kogoś z rodziny, który ma może problem, może już diagnozę, a może dziwnie się zachowuje, tylko zastanów się, co może z tym powodować, może go zapytaj, może porozmawiaj, może zapytaj siebie, co ja mogę z tym zrobić, prawda? Oprócz tego, że on jest dziwny, prawda? I powinien się leczyć.
Więc prowadzimy tą Odmień swoją głowę kampanię edukacyjną na tych takich trzech różnych poziomach właśnie, indywidualnym, też grupowym, profesjonaliści i społeczność lokalna. I użyliśmy takiej metafory, odmień swoją głowę, w sensie odmień swoją głowę, odmień swoją postawę. No. Robiliśmy to w ten sposób, że zachęcaliśmy do tego, żeby porozmawiać z nami, czegoś się dowiedzieć, pobrać materiały edukacyjne albo wziąć udział w warsztatach i zrobić sobie takie ciekawe zdjęcie z taką jakąś może dziwnym nakryciem głowy i z taką kartką odmień swoją głowę, schizofrenia nie ocenia i dowiedz się więcej właśnie na portalu otwartebramy.org.
No to jest taka trochę konkurencja dla tego, co ja robię, bo ja też piszę regularnie na temat schizofrenii i właśnie to, o czym ty mówisz, czyli ta kwestia relacji, tego środowiska i funkcjonowania człowieka nie tylko w tym, <clears throat> może nawet nie tylko, ale po prostu nie w zamkniętym ośrodku, w izolacji, tylko właśnie w środowisku i takim środowisku wspierającym, no to jest coś, co jest z jednej strony potężną pomocą, czymś, co naprawdę potrafi życie osoby w kryzysie zdrowia psychicznego, tak jak ty fajnie mówisz, kryzysującej, no zmienić o 180 stopni, ale z drugiej strony też jest czymś, czego bardzo brakuje. Bardzo, bardzo brakuje.
To jest największy zarzut do polityków, że no, czekamy na reformy, czekamy na to, że centra zdrowia psychicznego, te takie miejsca do 50 tysięcy mieszkańców, które powinny ogarniać, znaczy może nie ogarniać, tylko serwować takie usługi wspierające w środowisku, prawda? No tego nie ma, no. I tego bardzo brakuje, no dlatego, że jak człowiek mieszka w Gdyni, to nie powinien trafiać przy kryzysie do szpitala na Srebrzysku w Gdańsku. To jest, wiesz, oddalone 15 kilometrów, wiesz, to nie jest miejsce, prawda? System lecznictwa nie powinien się opierać na dużych szpitalach. On się powinien opierać na takich środowiskowych centrach zdrowia psychicznego, gdzie będzie ok, lekarz, ale może będzie psycholog, może terapeuta, bo szpital nie załatwi wszystkiego. Tam zawsze będzie na czerwono, bo zawsze ludzie będą musieli z Chojnic jeździć do szpitala w Gdańsku, tak? Albo do innych miejsc oddalonych, to nigdy nie będą zdrowieć. No. Przez 6 tygodni to jest mityczne, że my uzdrowimy ludzi, że instytucja totalna, może nie totalna, no ale duża instytucja, jak szpital, on uzdrowi osobę, ona wróci. Ja znam tę historię ludzi. A historię, bo podpisywałem też dokumenty w imieniu prezydenta Gdyni kierujące do DPS-u i historię pod tytułem, wiesz, mam 36 lat i moja historia składa się z tego. Idę do szpitala, wracam, pół roku odstawiam leki, wracam do szpitala, prawda? To jest cała historia.
Gdzie jest wsparcie takie społeczne, gdzie jest budowanie relacji, gdzie jest współpraca z pracownikami socjalnymi i tak dalej, i tak dalej. No tego nie ma. Nie mamy tej kultury pracy, która jest na Zachodzie. No na Zachodzie większość dużych szpitali jest ograniczona i mamy właśnie to, co mówisz, no, psychiatrię środowiskową, czyli takie wsparcie środowiskowe, nie oparte nie tylko na lekarzach, ale też na socjalnych, na asystentach osobistych, na wolontariacie sąsiedzkim. No i to by było pożądane, no, bo będziesz, wiesz, jak tego się nie zrobi, ty będziesz pisał o tym przez kolejne 20 lat, a ja będę o tym mówił, prawda, że tak powinno być i byśmy sobie tego życzyli.
No bo rzeczywiście o psychiatrii środowiskowej w Polsce się mówi nie od 20 lat, tylko od lat 50. I dalej mamy taki model azylowy.
Dalej mamy właśnie, dobrze nazwałeś, model azylowy, przestarzały. Wiesz, my zawsze z Pomorza jeździliśmy do Krakowa, prawda? Bo tam ta psychiatra, ten duch Kępińskiego, podobnie Tak, ale no wszystko się wzięło od Kępińskiego.
No profesor Cechnicki.
Psychiatry, który prawdopodobnie doświadczał też takich stanów psychotycznych, napisał schizofrenię, Cechnicki się uczył na tekście i tak dalej, i tak dalej.
Przepraszam, Kępiński to jest po prostu podstawowa lektura i każdy, kto się zajmuje zdrowiem psychicznym, to powinien przynajmniej raz w roku jedną książkę Kępińskiego czytać.
I o tym mówię. No i kultura w Małopolsce budowana na wartościach i dorobku Kępińskiego powoduje, że tych zespołów leczenia środowiskowego jest więcej, że się mówi o psychiatrii środowiskowej więcej, że profesor Cechnicki robi rzeczy z innymi psychiatrami, ale też działaczami pozarządowymi tam. A na Pomorzu no, mamy taki nurt typu właśnie farmakologiczny, no, który tam wyrasta z profesora Bilkiewicza, który no jednak stawiał te leczenie farmaceutyczne w pierwszej kolejności przed środowiskowym. I to też pokazuje, jak takie procesy społeczne, jak organizacja właśnie, nie wiem, opieki psychiatrycznej czy wsparcia, sieci wsparcia, jak ona wyrasta z wartości i takich podstaw, no, konkretnych, nie wiem, czy osób, czy środowisk, prawda? Więc my tam zawsze jeździliśmy, inspirowaliśmy się, co się dzieje w Małopolsce, no ale od, daj Bóg, długiego czasu, 25 lat, też mówimy, my żyjemy tutaj i musimy działać tutaj na tym terenie, musimy walczyć, może nie walczyć, tylko mówię, wdrażać te idee i dbać o prawa obywatelskie osób chorujących u nas tutaj, bo ci ludzie tutaj żyją. No. Nie możemy tylko mówić, że tam jest lepiej, a tu jest gorzej. Chociaż patrząc tak generalnie, no, polski system opieki i wsparcia no, wymaga reformy. Była nadzieja, ona trochę teraz gaśnie.
No, sam pamiętam, jak startowała ta reforma, to profesor Balicki Teraz warto tych profesorów znać, naprawdę warto czytać, co oni mówią, bo oni mówią ciekawe, interesujące rzeczy. I były wielkie nadzieje związane właśnie z centrami zdrowia psychicznego. I ja wiem, że tam, gdzie uruchomiono te centra, to wsparcie psychiatryczne, zwłaszcza w tym momencie pandemii, no było dużo, dużo lepsze i dużo bardziej dostępne niż tam, gdzie funkcjonowały tylko to wsparcie szpitalne.
To prawda, to prawda, chociaż no tak, no reforma jest nam tam mocno wyhamowała. Ja to miałem na to takie podwójne spojrzenie, bo to, że warto zakładać centra zdrowia psychicznego, to jakby bez wątpienia. Wątpliwość mą wzbudzała tylko to, że te centra jednak powstały przy dużych szpitalach, prawda? Więc to było takie zapytanie, czy to jednak się rozsieje na przykład taki Gdańsk, jeżeli ma, nie wiem, 600 tysięcy mieszkańców, no to tutaj centrów powinno być przynajmniej cztery, prawda? W różnych dzielnicach, żeby dostęp do tych usług wspierających był. Czy Sopot powinien mieć jedno, Gdynia minimum dwa, prawda? 200 tysięcy, 250 tysięcy mieszkańców. W Gdyni nie ma szpitala psychiatrycznego, więc tam te centrum jakby nie powstało. No, teraz tutaj szpital, przy szpitalu chyba, nie wiem, czy już powstało, czy nie. W Pomorskim jest ich kilka, Kościerzyna, Słupsk, Starogard się starał, ale to głównie przy szpitalach, prawda? Super, ale to jednak za mało, no. Mówimy o Gdańsku minimum 4, prawda? Czyli do tych 100 tysięcy mieszkańców, żeby te usługi były bliżej człowieka. No nadzieja nie gaśnie, bo jak nadzieja zgaśnie, to już to będzie koniec. Próbujemy robić to, co możemy robić i też nie obciążać się tym, że sprawami, na które po prostu nie mamy wpływu. Tam, gdzie możemy zabrać głos, podpisać petycję, to robimy, ale też skupiamy się na realnym tutaj wsparciu dla osób, które doświadczają i kryzysują u nas tutaj na terenie Trójmiasta, Pomorza.
To może pogadajmy o czymś optymistycznym, o tym, jak te wasze działanie zmienia życie ludzi. Jak ta wasza praca na tym odcinku sprawia, że ta często dramatyczna sytuacja osób w kryzysie zdrowia psychicznego zmienia się na lepsze.
Wiesz, to trzeba byłoby pewnie posłuchać, najlepiej by było posłuchać historii tych osób, wiesz, no, jak wpływa, no to wpływa przede wszystkim, słuchaj, konkretnie, prawda? W sensie, że ludzie mają możliwość no, budować swoją odporność, przez co? Przez to, że zdobywają nowych umiejętności, kompetencji. Nie mówię tylko na przykład o kompetencji zrobienia sobie, cześć dziewczyny, to te dziewczyny też mogą kryzysować. Prawdopodobnie może kryzysowały.
Tak, dla naszych tutaj słuchaczy, no my nagrywamy przed Europejskim Centrum Solidarności, więc przechodzą koło nas ludzie, psy, jadą te kawałek drogi auto. Jeśli komuś to przeszkadza, przepraszam, ale ja wolę nagrać w pięknym słońcu, przy ładnej pogodzie i też warto, żeby nawet jak ktoś może nie usłyszy nas na portalu, to może usłyszy nas tutaj przy naszej rozmowie. Ale wróćmy, wróćmy.
Wróćmy, wiesz, no i to są takie sytuacje, które pozwalają dla osób, które kryzysują albo potrzebują wsparcia, no budować swoją odporność, a może zbudować swoją odporność nabywając nowych kompetencji, umiejętności. I mówię tutaj o prostych tematach typu na przykład gotowanie, ale też na przykład, nie wiem, no, kompetencje miękkie takie związane po prostu z przebywaniem w grupie, prawda, czy dyskutowania. Jakbyś zapytał o jakiś taki konkretny obraz, to czy mogę Ci powiedzieć, że wiesz, no, część osób, które przychodzą czy korzystają z naszych usług, no, po prostu zaczyna pełnić swoje role społeczne, wiesz, i zawodowe, i społeczne. To, że ktoś 3 lata temu był dla osoby postronnej no, osobą, która no, powinna naprawdę korzystać z takiego leczenia psychiatrycznego, a w dniu dzisiejszym jest osobą, która jest w związku nieformalnym, wykonuje pracę zawodową, tak? I korzysta już nie tak często z klubu samopomocy czy z zajęć właśnie Akademii Don Kichota, no jest dla nas sukcesem. To, że ktoś kończy szkołę specjalną i jego droga tak przez doświadczenie była budowana tak, on kończy szkołę specjalną i wtedy gdzie idzie? Do środowiskowego domu samopomocy, prawda? Tam spędza 5 lat, prawdopodobnie stwierdza, że może to nie jest miejsce dla niego, no bo w sumie, kurczę, jest to trochę może szkoła dla dorosłych, muszę tam przychodzić, ale może ja chciałem pracować. To mamy takie doświadczenia, że oferując takie wsparcie zawodowe, ktoś kończy szkołę specjalną, mamy 3 osoby, które po prostu poszły na otwarty rynek do pracy. No, jedna osoba pracuje w ośrodku pomocy społecznej, druga osoba jest pomocą administracyjną w szpitalu, więc to są takie realne sytuacje, które pokazują, że osoba z niepełnosprawnością nie jest skazana na korzystanie z systemu wsparcia. Rozumiesz, że ja tu jestem biorcą, jestem ktoś, kto musi być pod specjalną ochroną. Nie, my dajemy dla ludzi taką możliwość realizacji. Oni często tego potrzebują, no bo to, no, bo nie wiedzą, co robić. No, są im takie rozwiązania proponowane. No. Są osoby, które po prostu też przy osobach, które doświadczają kryzysów takich psychotycznych, no jest takim to kłopotem, no, wycofywanie się z takich relacji społecznych, prawda? Więc tworząc takie przyjazne miejsca dialogiczne, wiesz, bez przymusu, ale otwarte i że mogę przyjść na godzinę, nie muszę 7 godzin siedzieć, prawda? No to powoduje, że ten wzrost aktywności, ale angażujemy też ludzi w różne nasze projekty, prawda? Chcemy też im płacić pieniądze i tak dalej, no chcemy, żeby to było bardziej zbliżone, wiesz, do życia takiego zwykłego, a nie do tego, że ktoś coś dla kogoś robi, prawda? On korzysta, prawda? My wtedy się czujemy potrzebni. My nie chcemy być potrzebni aż tak. My wiemy, że my się cieszymy, że ludzie do nas nie przychodzą, tylko my chcemy wiedzieć, dlaczego nie przychodzić, bo pracuję, wyjechałem gdzieś, zakochałem się i tak dalej. Przyjdź, podziel się tym doświadczeniem, ale też nie chcemy, żeby ludzi przywiązywać do miejsc, bo wiemy, że powinni się rozwijać, mieć możliwość rozwoju. No. Jeżeli ktoś jest w stanie sobie zarobić pieniądze i móc zdecydować, co z tymi pieniędzmi zrobić, to jest super, prawda? A nie żyć na rencie.
Dobrze. Ja lubię optymistyczne zakończenia rozmów, a przy rozmowie na przykład o kryzysie zdrowia psychicznego i systemie wsparcia dla osób w kryzysie, no ten optymizm trudno, ale ty zakończyłeś pięknie.
Ja jeszcze mogę też powiedzieć Ci, Mateusz, tak, że wiesz co, że jest trudno. To nie ma też, temat jest trudny, dużo osób doświadcza kryzysów, to co mówiliśmy na początku, ale wiesz, no, jeżeli ty chcesz rozmawiać o tym, zadajesz mi pytania, które też świadczą o tym, że trochę wiesz, jakby, wiesz o tej materii, interesujesz się, dla ciebie to jest ważne, dla mnie to jest optymistyczne. Rozumiesz, że dziennikarz nie zadaje pytań pod tytułem, że po to, żeby zrobić materiał, ale że trochę materii. Cieszy mnie postawa mojej załogi, stowarzyszenia, różnych ośrodków pomocy społecznej, psychiatrów, którzy się angażują w, wiesz, psychiatrię środowiskową. No cieszą mnie te osoby, które no, pokazują, że im zależy na drugim człowieku, no i chcą iść w tym kierunku. To jest optymistyczne, że wiesz, nie poddajemy się. Pomimo tego, że jest trudno, jest naprawdę momentami dramatycznie, to jest grupa osób, są społeczności i tak dalej, no, którzy trochę myślą w sposób nie azylowy, jak to nazwałeś, tylko w taki sposób nowoczesny, że każdy ma prawo do tego, żeby być aktywnym członkiem społeczności lokalnej. I to mu się należy jak psu buda, rozumiesz? Ja myślę sobie, że tak możemy chyba zakończyć, że wiesz, no jest nadzieja.
No to tą nadzieją zakończmy. Moim Państwa gościem był Piotr Harhaj ze Stowarzyszenia Na Drodze Ekspresji.
Bardzo Ci dziękuję za tą miłą rozmowę. Cieszę się też, że spotykamy się tutaj przed Europejskim Centrum Solidarności, bo świętowanie wolności to dla osób z niepełnosprawnościami konkretne tematy związane z taką wolnością wyboru, jak chcę żyć i niezależnością. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Pozdrawiam i do usłyszenia.